Jestem na Warszawie Śródmieście, czyli na dworcu podmiejskim. Jak widzicie, lokale również są i na Śródmieściu pozamykane, chociaż tutaj pasażerów jest sporo więcej. A my teraz zobaczymy pierwszy pociąg, czyli S K M do Otwocka. I mamy Impulsa, jedną jednostkę. Pociąg osobowy Kolei Mazowieckich z Celestynowa do Grodziska Mazowieckiego odjeżdża w kierunku Warszawy Ochoty. Pociąg osobowy do Mrozów. Góra Kalwaria, Mrozy, E N pięćdziesiąt siedem piętnaście siedemdziesiąt osiem. Planowy odjazd pociągu godzina siedemnasta czterdzieści jeden. I kibicujemy tej pani z dzieckiem, żeby zdążyły i wydaje się, że się im uda. Tak, hop. Pociąg osobowy Kolei Mazowieckich z E N pięćdziesiąt siedem szesnaście dziewiętnaście do Łowicza Głównego. Mokra podłoga? Nigdy więcej z tym systemem podłoga nigdy już nie będzie mokra. Pociąg osobowy z Grodziska Mazowieckiego do Warszawy Rembertów. Oryginalne czoło E N pięćdziesiąt siedem dziewiętnaście dwadzieścia sześć w tym przypadku. Szybka kolej miejska.
Elf z pociągiem linii S dwa do Sulejówka Miłosnej. E N pięćdziesiąt siedem siedemnaście sześćdziesiąt jeden z pociągiem osobowym z Warszawy Wschodniej do Warki szykuje się do odjazdu.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Linia S jeden Otwock-Pruszków z impulsem.
Warszawa Zachodnia.
Pociąg osobowy z Warszawy Zachodniej do Dęblina. E N pięćdziesiąt siedem szesnaście pięćdziesiąt cztery. Pociąg osobowy z Mińska Mazowieckiego do Góry Kalwarii. E N pięćdziesiąt siedem szesnaście czterdzieści jeden. Wjedzie pociąg osobowy przyspieszony Kolei Mazowieckich z Siedlec do Płocka. Pojawiła się Mazowia. Mamy także Flirta ze składem z Łowicza Głównego do Warszawy Wschodniej, który jest tak długi, że zajął całą długość peronu.
Podjedzie z toru przy peronie trzecim. Pociąg zatrzymuje się. Pociąg osobowy ze stacji Warszawa Zachodnia do stacji Siedlce.
I Mazowia odjeżdża w kierunku Płocka.
Mińsk Mazowiecki wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Pociąg osobowy ze stacji Warszawa Zachodnia do stacji Siedlce przez stację Warszawa Lubartów, Mińsk Mazowiecki wjedzie na tor przy peronie pierwszym. Prosimy zachować ostrożność i nie zapychać się do pociągu.
I poszła. Pociąg osobowy z Warszawy Zachodniej do Siedlec.
Pociąg osobowy do stacji Siedlce.
Pociąg osobowy do Żyrardowa z E N siedemdziesiąt jeden sto.
Odjedzie z toru przy peronie pierwszym. Pociąg osobowy do stacji Siedlce przez stację Warszawa Lubartów, Miasto Mazowieckie.
A z tyłu E N pięćdziesiąt siedem.
S dwa do stacji Słajowa Północna przez stację Warszawa Rembertów odjedzie z toru przy peronie pierwszym. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Prosimy
Zameldował się E N pięćdziesiąt siedem piętnaście osiemdziesiąt dwa z osobowym do Sochaczewa. A ja serdecznie dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejny film.